Cześć! Witam Was już w trzecim odcinku z serii Amnezja Mroczny Obłęd. Dzisiaj, tak jak już poprzednio zapowiadałam, pójdziemy rozpuścić tą narośl kwasem i zobaczymy, co nas dalej czeka. Jeszcze na samym początku chciałam ogłosić, że założyłam Twittera i jeżeli Was ciekawi, czy obecnie kręcę Minecrafta, czy kręcę Amnezję, czy co innego robię, to zaglądajcie na Twittera i będziecie wiedzieć, co u mnie. Link będzie w opisie filmiku. Tu jest takie coś B, jak zwykle. Rafineria. Hmm, ciekawe. Mrocznie tu tak zeczka.
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason for the darkness, that is?
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Mhm, czyli nie powinniśmy się gubić. No, dobrze wiedzieć. Może lepiej światła na razie nie zapalajmy. Może nic nam się nie stanie. Aha, jak będzie ciemno, mamy kucać. Okej. Czy jak ciemno, jak wrogowie będą. O, jeden poszedł. Dobra, słuchajcie, może nie leźmy byle gdzie. Gdzie pójdziemy, zobaczymy, co on tam robił. Halo, jest pan tam? Zombiak, panie. Nie wiem, jak pana określić nawet. Chyba zombiak.
Chodź, krzesiwo. Flaszki. Aha, drzwi się zamknęły sympatycznie. No. No spokój, dajcie poczytać, ludzie. Zawsze tylko przeszkadzają.
twenty-second of June, eighteen thirty-nine.
Aha, dziennik Daniela.
It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb?
Hmm. No, jak my się czujemy? Aha, do wariatkowa powinno nas wsadzić, no. Jakoś damy radę. Nie no, nie będziemy zapalać na darmo, no nic ci się nie stanie, człowiek. Kucnij. Chodź. Nie no, flaszki się nie czepię, w twoim stanie to szkodliwe. Dobra, zapalmy coś. No i tu jakaś impreza chyba była. Tam są drzwi, tam są drzwi, może tu pójdźmy. Sio. O, kolejny list.
twenty-fifth of June, eighteen thirty-nine. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think. The pieces are behaving strangely. They seem to change colour, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I confirmed my suspicions. They were changing.
I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith. I approached the subject with care, and we discussed how rocks change form. He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards have otherworldly properties.
Hmm. No dobrze, może i nie z tego świata. Nie wnikam na razie. O jakiej ty kuli sobie marudzisz? Poheblujemy? Czy jest tu coś, jest coś sensownego? Oliwa. Jeszcze coś? Nie no, flaszki nie chcę. Zaraz, zaraz, my stamtąd przyszliśmy. No, kości. Ręk. Noga? Noga. Dobra, leż. Tu też byliśmy, więc powinniśmy iść tu chyba. Aha, i zadanie mamy. Znajdź inną drogę, no to mi powiedzieli. Ja bym może poprosiła mapkę taką ładną. Hmm, tu nic nie ma ze ścianą. O! Jest. Nie wiem, powiem wam, że może was to zirytuje, ale ja się naprawdę tej gry nie boję. Ona no, bawi mnie trochę jak na razie. Jeszcze nic strasznego. Co mnie bije? Au! Co to ma być? Jest kto? No, ja się tak nie bawię. Ja bym prosiła o wyrównanie sił. Nie no, dalej się nie boję. Będziesz mnie tu co biło jeszcze? No, ja myślę, że nie.
O, to to były te drzwi, co mieliśmy otworzyć. To mamy pokręcić? Coś blokuje drążek. No, dziękuję za informację, że nie mogę podnieść drążka. Czyli... Aha, tam mamy wyjmnąć. Hmm, i mamy tam sobie pójść. Dobrze. Ale tam jest tak, wiecie, B. Nie, no dobra. Pan mówi, sługa robi. No dobra. Powiedzmy, że coś ciekawego było. No to co jest? Piwniczne archiwum. Hmm. Co jest? Nie, no to jest nie fair, słuchajcie, no. Przezroczysta, niewidoczna poczwara będzie tu łaziła, zawracała mi cztery litery i mnie próbowała straszyć, tak? I co? Nie udało się. O, zwłoki. Fajnie. To mamy niby przekręcić. Tylko poczwara byś poszła sobie tam w kąt. Siomi. Też tak umiem. Oj, przestań, daj mi spokój. Oj, krzycz, krzycz, gardło cię rozboli. O kurwa, druga. Jeżeli klam, to przepraszam, ale uciekam od tego o. Tak, teraz stój mnie pilnuj. W sumie jestem bardzo ci wdzięczna, że nie pokazujesz swojej pięknej twarzy. Pójdziesz? Sio, sio, sio. Kysz.
Ej, nie bij, nie bij, nie bij, sio. Zaraz dostaniesz nowe mięsko. Idź sobie. Masz większy kawałek, skoro tamten był za mały. Chwila, bo znowu chyba lezie do mnie. Zaraz jeszcze rękę jej rzucimy. Masz. Jest tu? Lezie cholera. No weź. Dziękuję. Gdzie jesteś? Halo? Marginesie, ja cię nie lubię, więc gdzie jesteś? Nie bij mnie. Oj, chyba ze mną już źle. Właśnie widzę. Cholera, szkoda, że nie mamy mikstury żadnej. Spróbuję to otworzyć igłą. Gdzieś czytałam, że to tak ma być, bo powiem wam, że dzisiaj gramy na żywca. Pierwsze dwa odcinki ja wiedziałam, co będzie. Tutaj ja nie wiem, no ale... Ja tylko lekko dygoczę. Próbuję pobiegnąć na szybciora. Proszę mnie zostawić w spokoju. Tak, jeszcze przeszkody. I co? Nie bij mnie. Ja już ledwo ruszam się. Jest, udało się. A muszę powiedzieć, że fajna muzyka.
Och, nie ma wody, jak fajnie. Tylko ze mną chyba jest już źle bardzo. Tak. Niestety nie mamy. Nic nam pomogło. Zwłoki? Ło. Kolejny potworek. Chodźcie, zobaczymy sobie to. Nieładne. O, tu coś można z tym zrobić. Ja tego się mogło jakoś napić? No nie wiem. No nie mamy zadań. Być może będzie coś związane z tym. No zobaczymy. Chodźcie, pójdziemy tu. Zobaczymy, o co chodzi.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Mhm. Czyli chyba do windy powinniśmy pójść. Śliczne kotki. Ciekawe, gdzie nas zawiezie. I czy mi się zdaje, czy ze mną jest troszkę lepiej? Aha, czyli ty się sam trochę zregenerujesz? No, zamykamy. Normalnie jak w szpitalu. Ta winda. Aha, winda nie działa, super, to po co ja się z drzwiami męczyłam? No, ale mamy zadanie. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. Super. To słuchajcie, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. A jeszcze chciałam y, powiedzieć, że chciałabym nakręcić kolejnego let's playa z jakiejś fajnej gry. Ale już, y, słuchajcie, nie y, typu Amnezja, jakaś mroczna, tylko taka jakaś sympatyczna gra typu Prince of Persia, coś w ten deseń, nie? Jak chcecie, możecie mi coś zasugerować. Y, na razie właśnie nie znalazłam jeszcze gry, która według mnie by była godna pokazania przeze mnie.
Ale jak znajdę, to na pewno coś nakręcę. Na razie poświęcam się amnezji Minecraftowi. Tak więc na razie trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, ładnej pogody. No to cześć.